Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Barwach Psychiki. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu dr Martyna Huszcza, prawniczka i ekspertka do spraw praw kobiet. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło dzisiaj. Kontynuujemy naszą rozmowę o molestowaniu seksualnym. Jeśli dojdzie do sytuacji, w której poczujemy się niekomfortowo, ktoś nas zacznie dotykać, a nie mamy na to ochoty, to co w pierwszej kolejności mówimy? Proszę mnie nie dotykać?
Przede wszystkim tak, tylko dopytam cię o jedną rzecz. W jakim miejscu to robimy?
No właśnie, o to jest dobre pytanie. Publicznie to rozmawialiśmy tydzień temu, ale załóżmy, no, jest to w pracy na przykład.
Tak, w miejscu pracy. Mhm.
Mhm.
To już mówię. Przede wszystkim zgłosić i przede wszystkim powiedzieć nie. Ja wiem, że to jest trudne. Przede wszystkim w sytuacji takiej, gdzie wykonuje to pracodawca, to może być problematyczne i też niezręczne.
Albo na przykład koleżanka czy kolega z pracy, który gdzieś tam nas tak, no nie wiem, podrywa, albo gdzieś nas dotknie co jakiś czas, przytuli się i tak dalej.
Tak.
To co? Reagujemy stanowczo. Mówimy, nie dotykaj mnie.
Reagujemy, tak, tylko pamiętaj, że czasem kobiety nie potrafią tego zrobić z różnych przyczyn.
Mhm.
Więc co robimy? Myślę, że dobrym sposobem, bo przede wszystkim pomyślmy o sądzie, o procesie, jakie potrzebujemy dowody. Bo tak naprawdę ja od razu myślę z tej perspektywy. <clears throat> Tak.
Jako prawniczka, że musi być jakiś dowód pokazany, że doszło do czegoś takiego, tak?
No bo czasem to są subtelności, które trudno jest udowodnić. Czasem to jest słowo przeciwko słowu, a tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy udowodnili, tak, że to, co mówimy, ma odzwierciedlenie w faktach.
No to jak można przygotować się do takiego właśnie udowodnienia?
Mhm.
Ja domyślam się też, że w pracy to nie jest jednorazowa akcja pewnie z takim molestowaniem, tylko pewnie to się jakoś tam powtarza, jak przychodzimy do miejsca pracy.
Zdecydowanie. To musi być długotrwałe, uporczywe, zachowanie, które ma na celu poniżenie, złe samopoczucie, jakiś dyskomfort psychiczny osoby, ofiary, tak naprawdę ofiary.
Jeśli chodzi o molestowanie, ale to brzmi trochę jak mobbing.
Mobbing? Zdecydowanie tak, brzmi podobnie, tylko że z mobbingiem jest tak, że to działanie może być jednorazowe. I tutaj bardziej chodzi o godność człowieka, kiedy nasza godność jest naruszona. I przede wszystkim, jeżeli chodzi o tą sferę, to są delikatności, ale warto też pamiętać, że po prostu trzeba zbierać dowody w jednej i w drugiej sprawie. A zaraz powiem, jak to zrobić.
Mhm. No to słuchamy w takim razie, jak zbierać dowody molestowania seksualnego w pracy.
Mhm. Przede wszystkim w świecie idealnym byłoby dobrze, gdyby mieć z takiej sytuacji nagranie.
No, czasem trudno, prawda? Bo ofiara jest w takim stresie, że nie jest w stanie powiedzieć zdania, co dopiero jeszcze pomyśleć o nagrywaniu. Ale że molestowanie jest tym procesem długotrwałym i uporczywym, warto być czujnym. I po prostu, jeżeli ta sytuacja działa się jeden raz, drugi, trzeci, no to po prostu wziąć się w garść i to zrobić. Uwaga, jeżeli nie damy rady tego zrobić, to po prostu powiedzieć głośno, ale w swojej grupie, że czuję się niekomfortowo, jeżeli taka sytuacja ma miejsce. Nie chce mi się przychodzić do pracy, stresuję się. Po to, gdyby ewentualnie sprawa doszła do sądu, to jest już ostatnie stadium, móc powiedzieć, że to się działo, to ten strach był wszechobecny, nie tylko ja to widziałam, nie tylko ja tak odczuwałam. Bo jeżeli chodzi o mobbing, bo znowu mnie pewnie zapytasz, to już wyprzedzę twoje pytanie, jeżeli chodzi o mobbing, to to musi być subiektywne odczucie moje. Czyli dla kogoś czym innym będzie reakcja na zasadzie żartu, który gdzieś tam ma podłoże seksualne, albo jakiś taki sarkazm. Dla kogoś to będzie już dotyk, a dla innej osoby będzie to po prostu spojrzenie, zwykłe spojrzenie. Na szczęście ofiara mobbingu nie musi tego udowadniać, to pracodawca czy też osoba mobbingująca musi udowodnić w sądzie, że tego nie zrobiła, więc tu jest duży plus.
A jeśli chodzi o molestowanie seksualne?
Jeśli chodzi o molestowanie seksualne, to tak jak mówiłam, proces długotrwały, uporczywy. Więc mówiliśmy o nagraniach. Fajnie i bardzo dobrze jest na przykład zachowywać wszelkie notatki, maile, korespondencje, uczulić na to pracowników. Myślę, że już żyjemy w takim świecie, mam nadzieję, że te wszystkie szkolenia, kursy antymobbingowe i te procedury wchodzą i weszły już w strukturę organizacji.
No dobrze, no ale jak dojdzie już do takiej sytuacji, że rzeczywiście czujemy, że jesteśmy w jakiś sposób molestowani przez kogoś, to co dalej? Zgłaszamy to przełożonemu, dzwonimy na policję, co się dzieje?
Mhm. Już mówię, już mówię. Najtrudniej jest, jeżeli oprawcą jest pracodawca, prawda? Ale może tak skupię się na przypadku trochę łatwiejszym ze względu na procedurę. Przede wszystkim zgłaszamy się do HR-u, do działu HR. Ten dział ma obowiązek zareagować. Ten dział na pewno wypracował jakieś struktury bądź poziom działania, jak powinniśmy zareagować, standardy, aby przeciwdziałać tej przemocy, bo to też jest przemoc. Po drugie, to Dział HR ma nam podpowiedzieć rozwiązanie, gdzie się możemy udać dalej, ale już to przyspieszę. Jeżeli to nie pomaga, jeżeli jest ciągle niezręcznie, jeżeli sytuacja jest zamiatana pod dywan, to możemy udać się do Urzędu Pracy, do PIP-u, przepraszam.
Czyli Państwowa Inspekcja Pracy.
Tak, dokładnie. Nie wiem, skąd ten Urząd Pracy.
Tak, tak. No bo to PIP chyba się znajduje w Urzędzie Pracy, tak mi się wydaje, że to jest Państwowa Inspekcja Pracy, która jest, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Poprosimy w komentarzach o pomoc.
<laughs> Tak, oczywiście. No i cóż, może się tam udać. Przede wszystkim ludzie, którzy tam pracują, mają za zadanie zrobić interwencję. Mają za zadanie sprawdzić, porozmawiać z ludźmi z otoczenia. Mają za zadanie zobaczyć te wszystkie notatki, maile, po prostu sprawdzić temat. Jeżeli to nie zadziała, oczywiście idziemy do sądu. No i tam toczymy sprawę.
Ale czy na policję też zgłaszamy molestowanie seksualne, czy to jedynie z powództwa cywilnego?
Wiesz co, ja jestem zwolenniczką tego, żeby zgłosić, ale jeżeli chodzi o postępowanie, to z powództwa cywilnego.
Mhm. Czyli nie chroni nas państwo w jakiś sposób przed molestowaniem seksualnym, tak?
No ale mamy dużo, dużo struktur, mamy dużo możliwości, tak? Tylko trzeba po prostu o tym wiedzieć.
No dobrze. Jak radzić sobie z takimi sytuacjami, że w naszej głowie pojawia się myślenie, no nie chcę robić kłopotów tej drugiej stronie. W końcu pracujemy razem, nie chcę tutaj być wyszydzany czy wyszydzana przez zespół cały, bo to wiadomo, że jak dochodzi do takich trudnych sytuacji, to zawsze są dwie strony i ktoś za kimś będzie stał w takich sytuacjach.
Mhm. Tak, to jest bardzo trudne, naprawdę bardzo trudne, ale pracodawca nie może, wręcz jeżeli chodzi o kodeks pracy, musi tak naprawdę stworzyć atmosferę pracy, która i stworzyć wszystkie procedury antymobbingowe dotyczące molestowania, bo ten temat jest po prostu ważny. Wobec tego, cóż, jeżeli dalej ta struktura jest taka, że my się stresujemy, nie chcemy iść do pracy, mamy różne symptomy somatyczne, to A. Wybrać inną pracę, B. Porozmawiać z HR-ami i powiedzieć, jak wygląda sytuacja, opierać się na faktach, tak? Bo tu nie chodzi o odczucie, jeżeli chodzi o molestowanie. C. Udać się do sądu, tak?
Myślę, że też pomoc psychologa może być bardzo pomocna w takich sytuacjach, prawda?
Oczywiście, oczywiście, tak jest zawsze, jeżeli chodzi o sytuacje, które są związane z naszą psychiką, więc psycholog fantastycznie, psychoterapeuta, tak naprawdę ktoś, kto jest dla nas bliski, ale też życzliwy i empatyczny, z kim możemy o tym porozmawiać, wypowiedzieć, bo też pamiętaj, że emocje niewypowiedziane siedzą w człowieku i to też nie jest dobre, ciało wtedy choruje.
Co jeszcze możemy zrobić? Możemy... Właściwie chyba o wszystkim powiedziałam.
Mhm. Niebieska linia? Ale to w przypadku domu, tak?
A, właśnie.
Czy w przypadku pracy też niebieską linię?
Nie, tak naprawdę możemy tam zadzwonić. Tam pracuje bardzo dużo specjalistów w kontekście psychologów, w kontekście prawników. Tam naprawdę uzyskasz pomoc prawną i przede wszystkim wsparcie, tak? Więc ja jestem zwolenniczką, żeby głosić, nagłaśniać i przede wszystkim robić wszystko, żeby zadbać o siebie.
I pamiętajmy też o tym, że to nie jest tak, że jeśli ktoś nas dotyka, to ma do tego przyzwolenie. Po prostu nie wolno takich rzeczy robić i każdy powinien i każda o tym pamiętać.
Mało tego, nie można też mówić. To nie chodzi tylko o dotyk. Nie można mówić, nie można kompromitować, nie można poniżać. Takie sytuacje nie mogą mieć miejsca w strefie zawodowej.
Czyli jak ktoś powie do kogoś niezły duper jesteś albo niezła dupa, to to już może być molestowanie seksualne, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
A jak ktoś na przykład gwiżdże za nami, kiedy idziemy po ulicy albo po korytarzu?
Oczywiście, no i tutaj ta subtelność, o której mówiliśmy, no musi to się zdarzać, tak? Kilka razy. Zobacz, często ofiary o tym, mówisz o tym gwizdaniu. Wiemy, w jakiej sytuacji jest powszechne, ale tutaj zostawmy kropkę. Często to powoduje u ofiary takie konsekwencje, że ona na przykład boi się przejść kolejnym razem przy osobach, które gwiżdżą, albo zmienia trasę w ogóle, albo wychodzi z domu wcześniej, później. No więc to nie może być tak, że my to przeżywamy, nosimy to w sobie, a tak naprawdę sprawca, wiesz, nie poniesie żadnych konsekwencji.
Tak, tak. Ja myślę, że w ogóle zrobimy sobie też taką rozmowę o tym z drugiej strony, co wolno, a czego nie wolno.
Mhm.
Bo ja mam takiego kolegę, który jak do mnie przyjeżdża do Warszawy, dawno już nie był, ale zdarza mu się, no to gwiżdże za dziewczynami na ulicy albo krzyczy do nich i zawsze ja mu zwracam uwagę, że to jest molestowanie i możesz takich rzeczy robić, ale on jest z innego miasta, w którym to jest na porządku dziennym coś takiego, tam powiedzmy w tej dzielnicy, w której mieszka.
Tak. Mhm. Mhm.
Więc ja mu to tłumaczę, ale też czasami czuję się tak dziwnie, że ja mu muszę tłumaczyć takie podstawy, w których po prostu no, tego typu zachowania są niedopuszczalne.
Tomku, ale ja bardzo ci dziękuję za tą postawę. Wyobraź sobie, że teraz edukujemy, mówimy o tym problemie i mężczyźni się włączają. Włączają w dyskusję na ten temat. Przede wszystkim, jeżeli widzą takie zachowania, to reagują. Niekoniecznie bardzo mocno i agresywnie, ale na przykład w postaci zwrócenia uwagi i odwrócenia uwagi od ofiary.
Zwrócenia uwagi na przykład, tak?
To jest bardzo dużo. Tak się wydaje, że nawet rzucenie na podłogę kluczy, tak, żeby tą ofiarę, żeby sprawcę, wiesz, tak wytrącić z sytuacji, która jest, to jest dużo. Naprawdę, nie bójmy się tego robić.
Myślę, że wrócimy jeszcze do tematów w barwach psychiki. Bardzo dziękuję, Martyna Huszcza.
Zdecydowanie.
Gdyby ktoś chciał na przykład na twoje warsztaty przyjechać, bo organizujesz też warsztaty głównie dla kobiet, prawda?
Tak.
To
Tak, to znaczy, wiesz co? Ja bym chciała, żeby przychodzili na moje warsztaty też mężczyźni, bo przecież mobbing, molestowanie, w ogóle tego typu sytuacje zdarzają się bez względu na płeć. I to chodzi o to, żeby społeczeństwo i człowiek obok był w stanie zareagować.
Kobiety na warsztat. Zachęcamy do zobaczenia Instagrama, na którym publikujesz wiele ciekawych informacji. No i oczywiście zachęcamy do oglądania Barw Psychiki. Martyna Huszcza, doktor Martyna Huszcza, prawniczka i ekspertka do spraw praw kobiet, była moją Państwa gościnią. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo ci dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Czekamy na Państwa komentarze w kwestii tematu generalnie bez tabu. Zapraszamy do kontaktu.